Piątek, jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zapamiętajcie tę datę, bo zdarzyła się dzisiaj rzecz godna uwagi. A mianowicie razem z Fenrirem chcieliśmy ogłosić, że dzisiaj ruszyła przedsprzedaż gry Wojownicy Midgardu w edycja Jarla. Czyli gra podstawowa razem z dwoma dodatkami, Mroczne Góry i Valhalla. Ale zaraz, zaraz, przecież to jest jedno pudełko, gdzie te dodatki? A dokładnie to jest edycja Jarla, jak już wspomniałem, czyli wszystko mamy w tym jednym pudełku. Jest to gra euro z mechaniką worker placementu, w której będziemy zdobywać naszych wojowników przedstawionych za pomocą kości, a następnie przydzielać ich do różnych walk, na przykład z trollem, z draugrami, albo wysyłać na dłuższe wyprawy, gdzie będziecie musieli się zaopatrzyć w statek i wtedy będziecie mogli zapolować na naprawdę potężne bestie. Ale to nadal nie wszystko, ponieważ w naszym sklepie internetowym mamy do tej gry dostępną matę, która nie jest małych rozmiarów i mieści w sobie wszystkie trzy plansze, czyli plansze z podstawki oraz z dwóch dodatków. A jeśli zamówicie Wojowników Midgardu w naszym sklepie w przedsprzedaży, dostaniecie do tego jeszcze zestaw promek, składający się nie z jednego pakietu kart, a z trzech. I mamy tutaj dodatkowe karty do Mrocznych Gór dodatku, dodatkowe karty do Valhalli oraz dodatkowe karty do wersji podstawowej. Wojownicy Midgardu, edycja Jarla, neoprenowa mata, zestaw promek albo samo pudełko, jeśli macie już tą grę u siebie, dostępne od dzisiaj w przedsprzedaży w Portal Games.